Mocne, stary.
Kiedy premiera lodów?
Jaki to jest mail, na który mogę wysłać?
No, to aferkowy.
Okej. Aferki.
Nie, afera.
Okej. Okej. Dobra, wysyłam coś mocnego. Nie wierzę, że to się wydarzyło, nie? Bo mi teraz ziomek wysłał ten filmik.
Jaki?
Czekaj.
Kurwa, no stary, <laughs> jakby nie wiem, no nie mam oczu w twoim telefonie, nie?
Dobra, momencik. Ale to jest <laughs> dziwne. To już mnie dziwi, nie?
Wyglądam jak...
Wejdźmy sobie na Instagram. Muszę znaleźć ten design. Muszę to znaleźć. To była biała.
O kurwa.
Czekaj. Czy muszę to znaleźć?
<laughs> Jak to nie będzie mocne, widzowie. <laughs>
Daj mi to znaleźć tylko.
Dobra, no dam ci to znaleźć.
To będzie to.
Dobra, już widzę. <laughs> Ale to jest miniatura.
Ja pierdolę, jaki cringe. Weźcie się, Kasjo, kurwa.
<laughs> O co chodzi? Że prawie 1 do 1 i kolory zmienione. Ale jest to mega mocne.
To nie jest jakieś super mocne. <laughs> Nie, ale czekaj, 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 bo patrzę, czy to rzeczywiście.
Czerwona kropka.
Nie, aż tak. Chociaż nie, bez przesady. Bez przesady. Ale ziomek mi to wysłał i myślałem, że to jest kurwa ten, nie? A to jest to bez przesady, to bez przesady. Ale widać mocną inspirację.
<laughs> What the... Znaczy, no kurwa, no w sensie wiesz, no jest podobne, ale no.
Podobne, ale bez przesady. Mech, mech. Lekka inspiracja.